Gdy nie wrócę, niechaj z wiosną rolę moją sieje brat. Kości moją mem porosną i już żyźnią ziemi szmat. W pole wyjdź pewnego ranka, na snop żyta dłonie złóż i ucałuj ja kochanka. Ja żyć będę w kłosach zbóż i ucałuj ja kochanka. Ja żyć będę w kłosach zbóż. Dziękuję bardzo. Rozbijaj się, pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się.
No i była taka sytuacja, że po prostu do niego zwrócili się koledzy, no zrób coś, Kazik. No i on po prostu krzyknął na tego Niemca, wartownika, żeby się szybko pośpieszył i otworzył. To tamten otworzył, uciekli. I zaczyna się reportaż, jak Katy jedzie do Polski. Tu jadą z kamerą właśnie do Piechowskiego, do jego domu.
Dziękuję bardzo.
Brawo!
Dziękuję bardzo. To niesamowite. Ja jestem bardzo wdzięczny, że mam tego szansę mieć takie piękne wiersze. I ja będę tutaj czytać te wiersze i te książki i mam niesamowite tutaj ten wspomnienie i wiersze tutaj. I będę też czytać tego niesamowity Leśmian, te 33 najpiękniejsze poezje, wiersze w miłości. I pan Janusz Skowron robił tego niesamowite book cover. I ja będę czytać tego, ale już zaczynałam czytać różne wersje i tutaj jest niesamowite, bo są po polsku i po angielsku. I jeden nazywa się tutaj Three Roses, Trzy Róże. Wiesz, mój polski język jest bardzo niedobry, jak jest.
A po angielsku może przeczytasz?
Ale ja spróbuję wsiąść. Flowers scorched in dreams, an old fence grows grey beyond the screen. A nag and a splinter sparkle for a spell. The bucket has swashed water in the well. It's a nice one.